Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku z GreedFall. Dzisiaj polecimy sobie, myślę, na misję z Siorą. Jakoś tak zaciekawiła mnie. A co mamy? Aha, do wioski, żeby tam dotrzeć, niestety trzeba wyjść stąd. <laughs> Na mapie masz ważne miejsca, tak, bla bla. Dobra, to sobie trochę pozwiedzamy i pójdziemy do wioski. Nie wiem, czy dobrze idę jak zwykle. Gdzieś tam na północ się kieruję. Przy okazji możemy sobie, o właśnie, poszukać jakieś skrzynie. Czy tam przejdę? No tu na pewno znajdę sobie jakąś beczkę. Z monetami to tyle pieniędzy się wala po tych miastach. Ja nie wiem. Ci ludzie wystarczyło, żeby tylko, kurczę, pootwierali o skrzynie, beczki. Amunicja, stary kubrak. <laughs> Przepraszam pana. Złote monety, eliksir magii, alchemiczne mikstury. Wszystko się, kurczę, chowa ładnie tutaj. Ale nie zmienia to faktu, że wychodzimy z miasta. Uuu. Północna droga. Eksploracja. Ter Frede składa się z kilku połączonych ze sobą regionów. W trakcie eksploracji odkryjesz obozy, które umożliwią ci odpoczynek i szybkie podróżowanie. Gdy dotrzesz do końca drogi, użyj interfejsu podróży, aby wybrać następny cel. W pobliżu dużych miast dostępne są także karawany, dzięki którym możesz szybko podróżować z miasta do miasta. Czyli nie mamy takiego typowo otwartego świata, gdzie możemy sobie chodzić. Kim ty jesteś? Jakimś dziwnym indykiem. Okej. Z miasta do miasta, że nie możemy sobie chodzić po prostu tak jak chcemy, tylko po prostu mamy takie regiony, między którymi podróżujemy. O, tu mamy karawanę. Ale my musimy wyjść stąd. Tak, tu mamy miasto i tu mamy podróż do wioski. No dobra. Ale w międzyczasie możemy sobie troszeczkę skoczyć na bok i pozbierać wszelkie rzeczy, które nam się tutaj świecą, czyli jakieś roślinki <laughs> i widzę i inne rzeczy i po prostu odkryć tę mapę totalnie, jak się tylko da. O, o, o. Okej. Okay. I sio. Pięknie. Ktoś jeszcze? W ogóle kim wy jesteście? O, zmarnowałam moje kół. Tam jeszcze jeden. Piąty poziom!
Kurczę, my to mamy. Ale tutaj zobaczcie, ile będzie łupów. Strój drwala. Dlaczego oni nas zaatakowali? Nie wiem, ale domyślam się, że to byli jacyś bandyci, no bo przecież my nic złego nie zrobiliśmy, tak? O, złote monety, jakieś fajne ciuszki. Żadna reputacja nam nie spadła, więc wydaje mi się, że to byli źli ludzie. <clears throat> A do tego... To akurat nie. Aha, wytrzymałość 2, jak zwykle. Zdobiony, stary zdobiony, stary zdobiony, strój drwala. No, martwi mnie ten strój drwala, bo mam nadzieję, że to nie byli po prostu zwykli ludzie. <laughs> Dobra, mamy punkt umiejętności. Lecimy w mocniej wytrąca z równowagi, bo następny to w końcu koszt many, ale mamy talent. Tym, tym, tym. <laughs> Z racji, że to mamy ściucha, to mamy ściucha, to mamy ściucha i to mamy ściucha, dlatego że są krzyżyki przy tym takie, to znaczy, że to mamy. Ja bym wzięła naukę, ponieważ pozwala to przygotować proste eliksiry. A my jesteśmy czary-mary magiczką, więc sobie to weźmiemy. Dobra, jeszcze podobało mi się, że tutaj był taki właśnie obóz i jakaś skrzynia. Monety, eliksir, amunicja, stare buty. Ale co jest dobre, to właśnie możemy sobie trochę pobiegać. Czy tu coś będzie? Nie. Pozabijać tutaj wszelkie stworzenia i właśnie tych złych ludzi, którzy nam tutaj wyskoczą, bo dzięki temu wbijemy sobie trochę level. A jak widzicie, mapa po prostu ma swoje ograniczenia, więc nie możemy tu łazić bez końca, tylko po prostu możemy sobie ją odkryć, skorzystać i lecieć dalej. Jakaś skrzynia. Nie. Nic tu nie ma. Ale tu mam jakiś młyn, który jeszcze działa, o dziwo. Ktoś tutaj musi... O. Moneta, amunicja, zardzewiały Morgenstern. Ciężka broń jednoręczna. Tutaj jakie ładne widoczki. <laughs> A i tu czasami są właśnie niewidoczne ściany, więc nie ma też się co pchać za bardzo. Dosyć często się tutaj nam ukazują <laughs> niewidoczne ściany. Ja bym przeszła sobie jeszcze tutaj, zobaczyć, czy byliśmy. Nie, właśnie po tamtej stronie nie byliśmy. Oj, to jakieś zwierzaki. Trochę tu brzydko i ponuro.
Tam nas gra nie przepuści raczej. Aha, i tu jest po prostu droga do misji ze spotkaniem z gubernatorem Telme. Ale my musimy iść tamtą drogą, bo my idziemy do wnioski <laughs> Siory. Piękne tłumaczenie. Idziemy do wioski. O, i tutaj się kończy mapka. Bierzemy podróż. No i mamy coś takiego. To jest wyspa, na którą przybyliśmy. <laughs> Wydaje się ogromna, prawda? Wyspa Terfrede. A my lecimy tutaj. Zajmie to 5 godzin 50 minut. Czas jest ważny w niektórych misjach, dlatego nam gra mówi, ile nam to zajmie. No właśnie. Obozy kupców. Podczas długich podróży możesz zatrzymać się w obozie wędrownych kupców. Możesz tam kupić lub sprzedać przedmioty, zarządzać swoimi towarzyszami albo uzyskać dostęp do swojej skrzyni. Stół rzemieślniczy umożliwia uzyskanie sprzętu i wytworzenie eliksirów. Aby przejść do następnego obszaru, idź dalej ścieżką. Ty masz dla nas questa, ale ty masz questa takiego swojego i ty też, no właśnie. Później będziemy robić z wami questy. Na razie drużyny z wami tworzyć nie chcę. Gdzie jest stół? Tu jest stół. Teraz tak, co my możemy tutaj ewentualnie... Ja wszystko mam. No nie, nie mam nigdzie dziurek żadnych, żebym mogła coś zrobić. Siora moja. <laughs> Co ty tu masz? Też nie masz żadnych dziurek. My cię też przebierać za bardzo nie będziemy, bo to tak trochę nie wypada, bo ty jesteś taka trochę dzikuska. Ale za to ty, nasz drogi przyjacielu, masz rzeczy, które możemy ulepszyć. Sakiewka na wytrychy jedynie nas stać, bo tu nie mamy rubin. I to ci da otwieranie zamków, ale to ci jest niepotrzebne, bo nie będziemy tego robić. Napierśnik, o. Tu ci damy ochraniacze. Pancerza 10, równowagi 2. A na ramiona damy ci okrągły naramiennik. Tak, też ochrona 10. Pięknie będziesz teraz wyglądał. W rękawiczki też możemy ci coś włożyć, patrz. Co ci tu daje? Pancerz i równowaga. Pancerz, równowaga. Tu rzemiosło jest potrzebne. Drugi poziom na przykład. Aha, i to już takie fioletowe. Trzeci poziom. O kurczę, jakie się zmieniają tutaj te. Fajnie to wygląda. Bardzo fajnie. To my ci damy tak. 4, 8, 10, 2, 8, 4. Damy ci takie.
I buty. O, i w buty też możemy ci coś włożyć. Nie możemy, bo nie mamy skóry ani surowej rudy żelaza. Ale z tego co wiem, to my możemy na przykład przetwórz i mamy szansę zyskać właśnie 50% szansy, że zyskamy takie rzeczy. Przetwórz, skóra. Albo 50% szansy, albo 50% produktów zyskujemy. Przetwórz jeszcze jeden. Czyli 3, 2... Nie, to chyba 50% szansy, coś takiego. Jakieś randomowe numerki zawsze zyskujemy. To też przetworzę. Jeszcze raz. Kurt, bo tobie trzeba jeszcze w buty coś włożyć. I co my tu mamy? Pancerz, równowaga. Wszędzie pancerz, no to jest to samo. Czyli weźmiemy znowu pancerz i równowaga chyba 2%. Albo weźmiemy ci tym razem o równowagę damy. Brzydkie. Damy 6-6. Porówno. Dobra, i jesteś trochę lepiej ubrany. Dobra. Kapitana bierzemy? Myślę, że nie. Weźmiemy Kurta ze sobą. No to lecimy. Czerwony las. No i dobra. Przed samą już mamy potwory, z którymi będziemy walczyć. Zobaczmy, cóż to za potworki.
We are arriving in my mother's village, Dead Rice. There are wild beasts around it. We must be careful. The guys Rad, the Red Spears know how to defend themselves, but we must be careful on the way there.
Okej. Ciebie unieruchomimy. Z tobą zawalczymy. Okej, został ten.
You've no magic left. Drink a potion.
Raz i dwa. Łe. Pikuś. Ona jest fajna, bo ona chyba leczy w ogóle ta nasza siora. <laughs> O, tu mam jakieś ciałko. Złote monety, dobra. Myślę, że nie będę tutaj zbaczała zbytnio ze ścieżki i jakoś specjalnie szukała nie wiadomo czego. No chociaż powinnam. <laughs> Czy mogę wejść pod tą górkę? Nie. Tak wyglądało, jakby można było. Dobra. Lecimy. Tu mamy.
Rozbij obóz. Więc tak wyglądają miejsca, gdzie możemy rozbić obozy. Odkrywasz obóz, jego lokalizacja jest teraz zaznaczona na mapie. Możesz stąd podróżować lub przenieść się tam bezpośrednio z interfejsu podróży. Możesz tu wezwać swoich towarzyszy albo nimi zarządzać. Możesz korzystać ze swojej skrzyni i warsztatu. Możesz także odpocząć i uprzyjemnić sobie czas, siadając przy ognisku. Takie buty. Ale my na razie nic nie potrzebujemy. Tutaj gdzieś tylko widziałam o tu. A tu już jest, o właśnie, tu już zaczynają chodzić chyba z twojej wioski ludzie. Kurczę, jak się ciemno zrobiło. Chodź, Siora, idziemy zobaczyć, co tam słychać. U teściowej. <laughs> Nie, w sumie u mamy, bo ty, Siora, jesteś moja, no to mama.
This is where the spears of all past warriors are gathered. The branches are reclaimed by the tree and bring strength to the village.
Ato Onolmanawi, do you want to trade?
Sorry, kolego, ale nie mam pieniędzy, bo wszystko wydałam. Więc na razie niestety muszę podziękować.
Bird mad.
Aha, wy macie swój język, niestety też z wami nie pogadam. Czy oni się obrażą, jak troszeczkę poszperam im w rzeczach? Ale żeś to wyrzuciła niedelikatnie. No dobra.
Who do you think you are? By what right do you enter the home of our queen?
I am the emissary of the Congregation of Merchants. I have come to meet your leader.
Come now, Arwand, you are not a watchdog. Where is my mother?
Siora, I didn't see you. You have come too late. Your mother has gone to wage a war. They left for Didekid Nadagais only a few hours ago.
Oh no. We need to catch up with them and avoid the shedding of blood. Please, haste.
Very well then. Let's be off.
Mamusia jednak się pospieszyła. Udaj się na pole bitwy razem z Siorą.
In order to go toward the Degid Nadagis, we must follow the path leading toward the heights and to the forest.
Okej. Bezpośredni dostęp do mapy regionu. No to już wiemy. Lećmy za mamą.
Dobrze idę, dobrze idę.
Wait. We should go left here. It's a more difficult path, but it's much shorter.
Look at the tracks. They chose to take the path on the right, it would seem.
Before a battle, it makes sense that they wanted to avoid a path with more danger.
If it is dangerous, let's not risk braving it when time is against us.
We risk meeting a great many beasts, but if we follow the warriors, we risk catching up with them too late to sway them.
Mhm. Czyli rozumiem, że ona chce, żebyśmy szli w lewo, a my powinniśmy iść w prawo. W lewo ścieżka jest bardziej niebezpieczna, ale jak dla mnie to się wiąże z levelem.
Thanks for listening to me. I fear my mother may have already thrown herself into the battle.
No niestety. Musimy się pospieszyć, więc zobaczmy, co nas tutaj będzie czekało za walka. Aha, okej. No to dobra. Ja was za... O właśnie.
Move away! Things are about to get dicey!
W ogóle mam jeszcze... O. Aha, bo my jeszcze nie mamy magii, no tak. Siu. Drink a portion. Portion. <laughs> No dobra, to wypiję tą porcję magii. Ło, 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 ło. Się rozpędziłaś. Myślę, że to była strata buteleczki, bo oni by sobie poradzili. Esencja bestii, skóra, żółć. Dobra, fajne łupy. I trochę levela wskoczyło, jak widzicie, więc spoko. Jak dla mnie walka ok. Tam coś się świeci, ale tu widzę miśki. A ciebie unieruchomię.
You're running out of energy. Drink a potion.
Aha, bo chyba za daleko poszłam, okej.
You've no magic left.
Hej, hej, hej.
Drink a potion.
Tego unieruchom. Ej, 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 kolego.
Move away! Things are about to get dicey!
Wy sobie bardzo ładnie radzicie, widzę.
You're running out of energy. Drink a potion.
You've no magic left. Drink a potion.
<laughs> Oni będą mi cały czas gadać. O, ona w ogóle... O, widzicie, ona leczy. Siora leczy, tak jest. Ona ma jakąś magię w sobie. W ogóle jak wejdziemy tutaj, Pomoc? Nie. To może nie tutaj, ale w wyborze postaci jednak będzie można o niej przeczytać, co ona umie, co potrafi i... Co umie, to potrafi. <laughs> Co potrafi, do czego jest zdolna, czego może używać, czego nie. Dobra, idziemy dalej. Ja tylko tutaj pozbieram jakieś hubiaki, nie hubiaki. Serio, nie przejdę tędy? Jakieś drewniane te przejścia. Mam nadzieję, że dobrze idę. Hop. Uuu.
No, no, the battle rages on. My sister is surrounded. We have to help her. Come!
Ale oni są, to są ludzie z tego naszego sojuszu mostu. To tak niezbyt.
Eseld! Eseld! You are too late, Siora. Mother has fallen and we are defeated. No, no, no. This is not fair.
I am so sorry.
Who is this woman? She resembles one of us, but is dressed like a Renaigse.
I am the ambassador of the Congregation of Merchants. I am sorry for your loss.
The Congregation? And what side are you on in this war? Those that massacre our people? Eseld, calm down. You know that Mother sent me to seek out allies. You show up when the fight was nearly over. Was this part of your plan? You know that these monsters are taking our own. They must make honorable amends.
Przypomnij o niedawnej porażce, wspomnij o neutralności kongregacji, charyzma. Przekonaj Eseld do porzucenia zemsty albo zapamiętaj rytuał śmierci. Mamy 100% na charyzmę, więc...
We did our best to come as fast as we could, and I fought by your side. Please, please take the time to at least hear me out. There has already been enough death. And you are wounded. This is not the time for vengeance.
You may be right. Waiting for my... feel weak. Might I ask you to watch over our own Siora? I must return to the village. Go on ahead. We will tend to the wounded, won't we now?
Yes, we will do everything we can.
And find my mother. Or her body, if she is indeed dead.
Look at this massacre. How?
Find her banner. It bears the symbol of our clan.
Okej. Mamy 4 godziny, w sumie to 5 godzin, żeby znaleźć ocalałych. Jak stoimy z czasem? Okej. Ale patrzcie, ile to jest łuków. Ho, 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 ho. O nie. Jak ja mam? O nie, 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 nie. Dobra, będziemy to szybko musieli wszystko zbierać. Nie będę patrzyła co. Tu mamy kogoś, kto siedzi.
This way, there is a survivor. Let's heal him. You now have enough strength to return to the village. Find Arwant. He will take care of you.
Okej. Dobra, to mamy jednego.
Over there, I think that man is still breathing.
O.
Let's make sure. You can walk now. Return to the village. We must make sure that there are no more survivors.
No dobra, to mamy dwóch. To nam coś
These ruins are very strange. By what name did you call this place again?
Dadida Kitten Nada Gaze. There was once a battle in the past. A great victory for our clans.
Strange indeed. These walls are completely foreign to the styles of your own dwellings. Does this name that you gave the ruins mean anything in particular?
Yes, it means ruins of the first guardian.
I would like to dig around a little on the site. We might be able to unearth clues as to who actually built them.
You now have enough strength to return to the village. Find Arwant. He will take care of you.
Dobra, ale my mamy jeszcze znaleźć kilku ocalałych. Przeszukać ruiny. Znajdź ocalałych. Nie, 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 bo tam mamy już kolejną chorągiew i to jest już kontynuacja misji z poszukiwaniem jej matki, a ja bym wolała jeszcze znaleźć ocalałych.
Znajdź ocalałych. Dobra, oni gdzieś tu muszą być. Znajdź ocalałych. Siedzące czopki. Czopki siedzące, chodźcie tu. O!
Over there, I think that man is still breathing. Let's make sure. You can walk now.
A to jest czwarty.
Return to the village. We must make sure that there are no more survivors.
Okej, ty jesteś czwarty. To też chyba wychodzę poza pole bitwy. Jeszcze jeden. No i ostatniego będzie ciężko znaleźć. Tu was nie ma.
Another warrior who survived.
Jest.
I do not think that we will find any more of them now. We healed them all, thanks to you. May the grass always be soft beneath your feet.
Nie ma za co. No dobra, w takim razie łupy zebrane. Jak to wygląda tutaj? Znajdź królową, znajdź ocalałych. To jest wszystko jedna misja. Ajajaj. To wszystko trzeba niestety... Niestety to nie jest takie dobre ograbiać, kurczę, te zwłoki, ale... Co ma się zmarnować? Dobra, polećmy sobie jeszcze do królowej. Jak już wiemy, gdzie jest. Pozwolimy naszej siorze się pożegnać.
I beg of you, help me.
And still you dare to breathe. How can you hope that I am here to save you?
No, I...
What have you done with my mother?
Pity, I beg of you. I don't want to die.
Then answer!
Siora! Stop! Look at yourself. You're acting like a beast.
A beast has far more majesty than these monsters who have traded their souls.
They have taken her. The Queen. They took her.
Then she must still be alive. They wouldn't have bothered to carry away a corpse.
She would have chosen death before capture. They must have wanted her alive. We must find her.
No dopiero zwróciłam uwagę, że Siora ma to samo właśnie na twarzy.
If your mother is in the hands of the bridge, they'd have taken her to their closest camp.
Promise me that we will do everything we can to bring her back.
Dobrze, koleżanko, ty masz na twarzy takie same znamie jak moje, tylko że moje jest trochę mniejsze. Dobrze, moi drodzy, zyskaliśmy poziom 6. Damy sobie jakiś punkcik. Koszt many w końcu. <laughs> To nam otwiera tutaj opcję chyba na skrytobójczy cios. Odrzuca wszystkich przeciwników wokół postaci i zadaje obrażenia od magii. O, wyjątkowo skuteczne sprawdza się podczas walki wręcz. No, u nas raczej ciężko o to. Spowalnia, no. Albo błyskawiczny krok. Umożliwia użycie natychmiastowego odskoku w momencie wykonania drugiego uniku. Działa wyłącznie, jeśli posiadasz boski pierścień magiczny. Spoko. Niestety atrybut na 7, talent na 9. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. My się widzimy w następnym. Bye!